Hit the turn, flip the bird, bust a bitch, make 'em swerve. Bang, bang, bang it to the curb. Bang, bang, bang it.
Hej, cześć, witajcie w pierwszym odcinku serii Zagrajmy w G T A Vice City. Jest to, e, ogólnie na kanale nie miały być przedstawiane mm, nagrania z gier oraz tak zwane let's playe, ale zmieniliśmy zdanie, postanowiłem nagrać popularną wersję G T A. Od, e, no, zaczniemy od G T A Vice City, nie pytajcie się czemu G T A Vice City pierwsze zamiast jedynki, dwójki albo trójki, bo taki mam kaprys i zachciało mi się nagrywać Vice City po prostu. I szybko trochę na temat gry. Wyprodukowana na przełomie dwa tysiące drugiego dwa tysiące trzeciego roku, będąca do dziś na rynku. Mm, bardzo popularna seria, bardzo popularna gra ogólnie produkcji, y, Rocstar Games, jednej z lepszych firm produkujących na świecie gry komputerowe a, y, oraz na konsole. No oczywiście teraz pojawiają się, już są o wiele nowsze gry, y, wersje gry G T A, bo już jest San Andreas, G T A cztery, G T A pięć aktualnie na konsolę, ale niedługo szykuje się wyjście także na, mm, e, na, e, P C ta. Dobra, czas mierzymy. Odcinki będą trwały około dwudziestu minut. Em, tak będzie trzydzieści odcinków, żeby całe G T A przejść. Oczywiście może się wszystko przedłużyć, ale nie sądzę raczej, bo nie nagrywam tak takim wielkim odstępem czasu, że mam od razu zrenderowane dwadzieścia odcinków i wiem już, jak się skończy po prostu. Nagrałem na bieżąco, no, czasami się zdarza, że dwa odcinki do przodu, ale to okej, dobra, rozpoczynajmy grę. W, w wolnym czasie, kiedy znajdziemy taki moment, będę trochę wam mówił o tej grze, przeczytamy minimalne wymagania systemowe, zalecane wymagania. Dobra, nie przeszkadzając, rozpoczynamy nową grę. Zapraszam do wprowadzenia, żebyście wiedzieli, o co chodzi w tej grze. Miłego oglądania. Wrócę do was po obejrzeniu.
Tommy Vercetti? Huh, shit. Didn't think they'd ever let him out.
He kept his head down, helped people forget.
People will remember soon enough. When they see him walking down the streets of their neighborhoods, it will be bad for business.
Well, what are we gonna do, Sonny?
Treat him like an old friend and keep him busy out of town, okay? We've been talking about expanding down south, right? Vice City is twenty-four karat gold these days. The Colombians, the Mexicans, hell, even those Cuban refugees are cutting themselves a piece of some nice action.
But it's all drugs, Sonny. None of the families will touch that shit.
Times are changing. The families can't keep their backs turned while our enemies reap the rewards. So, we send someone down to do the dirty work for us and cut ourselves a nice, quiet slice, okay? Who's our contact down there?
Ken Rosenberg, schmuck of a lawyer. How's he gonna hold Vercetti's leash?
We don't need him to. We just set him loose in Vice City. We give him a little cash to get started, okay? Give it a few months. Then we go down. Pay him a little visit, right? See how he's doing.
Hey, hey, guys, it's uh, Ken Rosenberg here. Hey, <laughs> hey, great, hey. Well, uh, I'm gonna drive you guys to the meet, okay? Now, I've talked to the suppliers, and they are very uh, keen to start a business relationship. So, uh, if all goes well, we should uh, be doing very nicely for ourselves, which is, you know, good. Okay, so they're brothers, okay? One operates the, uh, the business, and the other one does the supply. Okay, that's them in the chopper. All right, here's the deal. They want a straight exchange on open ground. All right? Okay, stay tight. Let's go.
Got it? one hundred percent pure grade A Colombian, my friend.
Let me see it.
The greens?
Tens and twenties. Used.
I think we have a deal, my friend. <laughs>
Oh, shit! Come on, get out of here, drive!
I poked my head out of the gutter for one freaking second and they shoveled shit in my face. Go get some sleep. What are you gonna do?
Dobra, mam nadzieję, że trochę się wcieliliście, jak mniej więcej o co chodzi w tej fabule gry. Czyli wiemy, że zostaliśmy wkręceni w cały deal narkotykowy. Dobra, udajemy się do naszego pierwszego skryptowego pobytu, czyli do hotelu Ocean, coś takiego, albo nie jestem pewien dokładnie. Mm, Chciałem trochę powiedzieć, że kiedyś grałem w tą grę, ale to było sporo czasu temu. A i z góry się przepraszam, że jeśli wam spadną klatki yy, na, na filmiku, ponieważ mój komputer nie ma, nie ma potężnej grafiki, jest dopiero w trakcie zakupu yy, GeForce'a G T X, ups, G T X sześćset sześćdziesiąt yy, podkręconej wersji.
We interrupt your Programming with a message from the State Department.
Yy, no i co?
All bridges and some roads in the Vice City metropolitan area have been closed because of a severe weather warning.
Mam wam tyle do powiedzenia, nie wiem, czy się za to zabrać, kurde. I też mało czasu mamy pomiędzy przejazdami. Dobra, jesteśmy.
Meteorologists are tracking Hurricane Hermione, which has devastated five Caribbean islands and is heading for Vice City.
Tutaj na tym miejscu, kiedy zaparkujemy nasze auto, zostaje ono skryptowo zapisane wraz z zapisem, wraz z zapisem gry.
More updates soon.
No, plaża nad oceanem, Ocean Vice. Dobra, idziemy po pierwszą misję. Wchodzimy. Dziwnie się tu biega, ale dobra. Gdy nie wykonujesz misji, możesz zapisać stan gry. Aby kontynuować, idź do różowego znacznika. No to idziemy do skryptowego znacznika. Ups. Przypadek się skoczyło. Mm, ciekawe, co to wygląda nawet. A zobaczymy, czy tak jak w G T A. A nie, bo w G T A są, są to tak zwane sztuczne obiekty, przez które można sobie przenikać bez problemu. A tutaj wszystko pięknie. Dobra, idziemy, idziemy po pierwszą misję. Oglądajcie.
Hello, Sonny.
Tommy! Tommy, it's been too long.
Uh,
I know, I know. You're just overwhelmed with emotion. Fifteen years.
Seems like only yesterday. I guess that's a perspective break.
Hey, doing time for the family is no piece of cake, but the family looks after its own, okay? So how'd the deal go down? You sitting on some white gold?
Look, Sonny, we were set up. The deal was an ambush. Harry and Lee are dead.
You better be kidding me, Tommy! Tell me you still got the money.
No, Sonny. I don't have the money.
That was my money, Tommy! My money! You better not be screwing me, Tommy, because you know I'm not a man to be screwed with.
Wait, Sonny. You have my personal assurance that I'm gonna get you your money back and the drugs, and I'm gonna mail you the dicks of those responsible.
Hey, I already know that. You're not a fool, Tommy, but I warn you. Neither am I. If it was anybody else, you'd be dead already. But because it's you, because we got hit, I'm gonna let you help.
And Sonny, you got my word.
I'll be in touch.
Dobra. I mamy jechać do symbolu L na radarze, a jest to tak dokładnie biuro adwokata, w które sobie tam podwiózł tym naszym oto motocy-, tym naszym autem. Fabuła gry toczy się na przełomie lat osiemdziesiątych. Ups, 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 ups. O! Ej, szczerze nie widziałem tego policjanta. Ale dobra, misji nie było, dobra, okej. Ukradniemy komuś auto, bo już w końcu jest to G T A. Można wszystkim auta kraść. Boże, proszę, czerwony jest.
Now stay away from me.
Jest tu mało, bardzo mały spam pojazdów, ale sobie poradzimy.
Florida does not want you. Please, die somewhere
Else? What's wrong with Nevada or Kansas?
Dobra.
We want a river.
Jeśli chodzi o moją jazdę, kiedyś mi to lepiej wychodziło.
We need a river. The Freedom River. And what about the other crimes?
Ale dobra. No to jeszcze raz.
It seems car crime, fashion crime, drugs, everything is on the rise.
Fabuła gry toczy się na przełomie lat osiemdziesiątych. Yy, od czasów G T A trójki wprowadzono tutaj o wiele le-, lepsze zmiany.
Absolutely. Of course it is. When I was in Uganda, people were poor, but they were happy. The more you have, the less you have.
Na przykład mm, sto różnych, e, rodzajów aut, są bardziej odwzorowane postacie, e, mm, postacie mafijne oraz policjanci.
And that's kind of what I'm all about. There's satisfaction in spending all day weaving a basket rather than just buying one at the store. At one point in Uganda, I saw a big lake of sand and a massive speaking dog.
Lep-, szczerze, jednostki policyjne podczas pościgu, e, bardzo ładnie jeżdżą.
It was a talk of love, not of hate. It was a spirit journey.
Jestem jak na tamte czasy i tak jest wszystko pięknie zaprojektowane.
What are you talking about?
I'm talking about hopes, dreams.
Zastanawiam się, czemu tu zawsze ten skuter tego, obok tego adwokata stoi. Taki bogaty adwokat, a on zawsze jeździ skuterkiem? Ciekawie. Oglądajcie.
Go get some sleep, he says. <laughs> I have been sitting in this chair all night with the lights off, drinking coffee. This is a disaster. We are so <laughs> screwed, man. These gorillas, listen to me, are gonna come down here and rip my head off. It's ridiculous. I did not go to law school for this. Okay, now what the hell are we gonna do?
Shut up, sit down, relax. I'll tell you what we're gonna do. You're gonna find out who took our cocaine, and then we're gonna kill them.
That's a good idea. That's a great idea. Let me think, let me think, let me think. Oh, there's this retired colonel, Colonel Juan Garcia Cortez. He's the one that helped me set up this deal well away from Vice City's established thugs, okay? Now listen, he's holding his party out in the bay on his expensive yacht, and all of Vice City's big players are gonna be there, okay? I have an invite. Of course I have an invite. But there's no way that I'm going out there, sticking my head out the door. No way, not gonna happen.
I told you, shut up. I'll go myself.
Oh, whoa, whoa, whoa. Hey, I like nineteen seventy-eight too, but, you know, this isn't gonna be a beer and strippers do. I mean, no offense, but I think that you might turn heads on the runway for the wrong reason.
What's wrong with the way I'm dressed?
Okay, look, here. Stop by Raphael. Tell him I sent you. He'll make you look respectable. Okay, go. Come on.
Who does that guy think he is? Now I gotta dress like a chump as well as hang out with them? I like this shirt.
Dobra. Mamy jechać do sklepu z ubraniami, gdzie zostaniemy u-, ubrani na jako Alfons. Tak, tak sam sobie to dopowiedziałem. A potem mam udać się do, bodajże do klubu, z tego co pamiętam.
America is to live in a duplex and share a yard. Why would anyone want to threaten that great future?
I mamy powoli się dowiedzieć trochę, kto może mieć coś związanego wtedy z tym odbiciem, znaczy wtedy z tym
Answer me that and I'll show you a green dog.
And speaking for the underdog, the foundation I set up with my trust fund, we believe gangs are a valid expression of a people's identity, a grouping, a community within a community.
napadem, co ci terroryści zaatakowali. Psst. Genialnie biegający policjanci, nie ma co.
Gangs are a way to be noticed in the boxy suburbs.
A ja już chwaliłem, że tak pięknie postacie policjantów.
You scream out, rather than urinate at the edge of your camp like a proud native.
A nie, no tak ogólnie no nic, nic nie mam, tylko jest jak dla mnie za dużo na mieście.
We spray paint our names on the walls of the mall to ward off predators.
Za dużo, co chwila ich widzę chodzących. Dobra, jesteśmy. Idziemy po jakieś ubranie.
Mówiłem. Ubranie Alfonsa typowo fiol-, no fioletowe, można powiedzieć, że niebieskie.
Nice bike.
Ukradniemy jakieś szybkie autko. O Jezu, tam zawsze ci, tam zawsze ci tak stoi, a teraz skuter. Nie usiąda mnie to. Weźmy sobie to autko, żeby jakoś wyglądać. O, widzicie? Chwilowy spadek.
Have you ever enjoyed the from a glider?
Dobra, udajemy się do doku, gdzie panuje na statku Łups, gdzie panuje na statku impreza, gdzie zostaniemy przedstawieni, przedstawią nam wszystkich znanych w Vice City y, członków gangów i nie tylko, z którymi w przyszłości będziemy mieli prawdopodobnie do czynienia, więc na pewno, bo już też kiedyś grałem w tą grę.
Profound experiences I have found very interesting. Of course, not that ballet. If you've learned anything by now, is that gliding is a good thing. Only the people without it complain. Anyway, I digress, and the narrator once told me nobody likes the word spin. Let's get to the records. Next up, we have an American act for you. They've been around for a few years now.
I poznamy córkę pod tego właściciela, nie pamiętam jak on ma na imię, którą będziemy musieli zawieźć do klubu ze striptizem.
For my money, this is their finest hour. I
Bodajże. Dobra, idziemy. Zostawiam was, oglądajcie.
Buenas noches. I understand you are here on the behalf of Mister Rosenberg. I hope any recent problems have not affected his health or uh, mental well-being, Mister
Vercetti. He's just got a touch of uh, agoraphobia.
<laughs> Excellent, excellent. And you?
I just want my merchandise.
Ah, it's an unfortunate set of circumstances for all involved. Of course, I have initiated my own lines of inquiry, but such a delicate matter will take time. Perhaps we'll talk later. Meanwhile, let me introduce you to my daughter. Mercedes! Cara mia, could you look after our guest while I attend to my necessary obligation?
Of course, Daddy.
Please, excuse me.
Mercedes?
You try living with it. Anyway, let me point out some of our more distinguished guests. That's our Congressman Alex Shrub with rising silicone star, Candy Sun.
And have you met my lovely wife, Laura? No? Well, uh, unfortunately, she's in Alabama. This is Candy.
And over there, we have the Vice City Mamba's star tight end, B J, always the charmer.
I blocked down on him, and then I put him in a wheelchair. <laughs>
That is good. Well, now, I'm looking at some prime...
And that poolside amphibian is Jez Torrance, lead singer with Love Fist.
Can I tell you, do you know how they play ping pong inside? Let me tell you, it does not involve a paddle, if you know what I mean.
Impotent. And the chatty trio, that sleeping sweat gland is Papa's right-hand gimp, Gonzalez. And the other two are Pastor Richards and pseudo-intellectual film director Steve Scott.
Fishermen are all in the throes of passion with the Nympho invaders when the giant shark comes in and just bites their dicks off. And now, you never saw anything like that before.
Colonel, your party's as ever a triumph.
I can only apologize.
Oh, de nada, amigo.
Our business is very trying. Barbarians at the gate. A time for rewarding one's friends and liquidating one's enemies, amigo.
Who's the loudmouth?
Ricardo Diaz, he's Mister Hope.
Mercedes!
Oh, I was just taking my friend back into town. Another time, Ricardo.
Ricardo, let's go over to the I can show you my Couple of drinks.
Let's get out of here. Actually, take me to the pole position.
Dobra, mniej więcej po- poznaliście postacie grające w fabule gry. Oczywiście będą takie tak zwane postacie też drugoplanowe. Ale
Will you be working for my father?
i je poznacie wkrótce. Te główne znacie.
Maybe.
Mamy zawieźć Mercedes do klubu ze striptizem. No to wieziemy.
Maybe.
So difficult having a rich and powerful father.
Wyprzedzamy po wewnętrznej, zewnętrznej, o Jezus, potrącamy ludzi, policja to widzi, nic nie reaguje. Ale my jedziemy. Jesteśmy. No.
See you around, handsome.
Może się jeszcze spotkamy.
I'm sure you will.
Ładny tyłek. <laughs> Pierwsza misja, jaką wykonaliśmy, zaliczona. Jest, jest. Nie wiem, nie wiem, czy jeszcze mamy czas. pięć minut wykonamy jeszcze jedną misję. No, zrób, ewentualnie zrobimy jeszcze jeden dłuższy odcinek. Jedziemy do punktu skryptowego L, gdzie otrzymamy kolejne wskazówki dotyczące misji. No i co by tu nam jeszcze o tej się powiedzieć. Nowe umiejętności w pojedynkach na ulicach. Wschodnie sztuki walki, ponad czterdzieści różnych rodzajów broni zostały dodane także w tej serii. Mm, o właśnie, za chwilę obiecałem wam przeczytać wymagania systemowe. Ups, ominęliśmy skryptowy punkt, kiedy wam o tym wszystkim mówiłem. Co tu jeszcze ciekawego? Yy, grę można kupić w salonach komputerowych za około dwadzieścia, od dwudziestu pięciu do trzydziestu złotych, wersja pudełkowa oczywiście. Na Steamie jest niestety bardzo droga, ta gra aktualnie bodajże kosztuje za, bez promocji dziesięć euro? Chyba tak, no to czterdzieści złotych, czterdzieści pięć złotych. No to jak dla mnie się nie opłaca i tylko otrzymujesz kod i masz to tylko fikcyjnie, że tak to nazwę. A pudełkowa kupisz w popularnym sklepie bez reklamy za dwadzieścia pięć złotych. Proszę.
Ah, well, I hope you're having a good time, because I'm going out of my mind with worry here. What did you find out?
That there are more criminals in this town than in prison. We need a lead from the streets.
Okay, let me think, let me think, let me think. Ah, I got it. Okay, there's this limey, some music industry slimeball, goes by the name of Kent Hall. Anyway, he's got his nose so far up most of Vice City's ass that if anybody knows the whereabouts of twenty keys of coke, it's this guy, all right? He's always at the Malibu.
I'll go pay him a visit.
Take it easy now.
Dobra. Mamy złożyć wizytę... No nie na Faggio, no bez przesady. No, no nie, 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 no. Co za idiotyczne wsiadanie. Mamy jechać do klubu Malibu i złożyć wizytę tak zwanemu Anglikowi, który znajdował się także na statku, tylko nie pamiętam jak on miał na imię. Od którego może trosz-, troszeczkę się dowiemy na temat, co się, gdzie znajduje się nasz towar. A oczywiście z każdą minutą jesteśmy bardziej w ciele, jesteśmy coraz bardziej wtajemniczeni w te akcje. Dobra, zaraz będziemy tam. Przy mu-, kiedyś, no za kilka odcinków, no za dwa, trzy odcinki ten klub będzie nasz. Tyn, tyn, tyn. Tylko musimy po prostu odblokować to osiągnięcie. Moje sprytne przejazdy. Tak naprawdę się zgubiłem, tylko się nie chcę przyznać, bo pojechałem źle. Ale to co? Zawsze... O Jezus, nadsterowność, nadsterowność, poślizg. Dobra. Jesteśmy przy, przy klubie już. Tu jest. Sobie podjedziemy. No to idziemy złożyć wizytę.
Where'd you pop up from? I've been looking for a bird like you for ages, mate.
Oglądajcie.
You know who I am?
I'm looking for some English guy.
Eh? Kent Paul. Kent Paul, mate. Yeah, I'm the governor round here. I'll sort things out. You know what I mean? I'll treat you. Whatever you want, I'll get you, girl. Don't you worry about a thing, mate.
Get lost, honey.
Oi, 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 oi.
You Ken Paul? I'm a friend of Rosenberg's.
Rosenberg. Rosenberg. Oh, that bonkers ambulance chaser. That guy could defend an innocent man all the way to death row. <laughs> Get another drink, bruv.
What is... Listen to me. I'm missing twenty keys and a lot of cash.
Drugs, mate, it's a mug's game.
What do you know about it?
Oi, oi, well, what I was coming to was, there's some chef come trumpet shifter who fills that kitchen of Hotel on Ocean Drive. He's been looking real pleased with himself lately. You could go and check him out.
I will. But I'll be seeing you around.
Yeah, that's right. Go and walk away, you mug. I knock you spark out. Give me a drink. And where's that slut?
Dobra. Jedziemy. Znaleźć kucharza, który też prawdopodobnie coś będzie prawdopodobnie wiedział, bo każdy w tej grze jest zaangażowany w ten deal. No to jedziemy. Ten, ten klima... W tej grze jest bardzo klimatyczna muzyka, typowo Flash F M, proszę bardzo.
Jest to, nie wiem, bodajże z dziesięć godzin prawdziwych utworów, nie takie wymyślone. Yy, wymyślone, nie wymyślone. sto dziesięć godzin takich prawdziwych utworów. Dobra, zrobimy taki make. W tej chwili stoi tam roz-, i rozmawia kucharz. Mam go niby zabić, ale ja to zrobię w prościejszy, w łatwiejszy sposób.
Flash F M, and if it's number one, you're gonna hear it all day, baby.
Patrzcie. O!
Hey, what you
Jezus, kiedyś się go roz-, dało rozjechać.
start talking? Hey,
Mamy go teraz rozwalić. Mamy go zabić prosto i uderzamy go. I musimy go powalić. No chodź, chodź, chodź. Patrzcie, patrzcie, jakie sztuki walki ma. Tak, leży, bo ma ten sadło i teraz go dokopiemy. Zabity. Zabieramy jego komórkę. Zyskałeś telefon komórkowy. Możesz teraz odbierać rozmowy. Oglądajcie.
Oh, way to go, tough guy. Beat him to a pulp. That should make him real chatty.
You want some too?
Hey, chill. I want what you want, brother.
Oh, yeah? And what's that?
Your green and my dead brother's white lady. Unfortunately, you just silenced our lead.
Accidents happen. Get lost.
Hey, hey, whoa. No need to go all Lone Ranger on my ass. The way I see it, we two hombres in a strange time. We need to watch each other's back.
My back's just fine, brother.
You sure about that? Here, take this.
Dobra, przyszło towarzystwo, chwilowy spadek F P S-ów. Dobra, rozwalimy ich na starcie.
This way.
I wszyscy padnięci. Zabierzemy sobie jeden tasak na wszelki wypadek i biegniemy. Dobra, panowie i panie. Dobiega koniec naszego odcinka. Jak widzicie, jesteśmy w trakcie trwania misji. Jeśli chcecie się dowiedzieć, czy przeżyjemy, czy uda mi się dokończyć tą misję bez żadnej porażki, zapraszam do drugiego odcinka, który ukaże się już za niecały jeden dzień. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeśli chcecie, to łapki w górę, subskrybujcie, komentujcie, polecajcie kanał i wszystko. Dzięki za oglądanie jeszcze raz. Stefan, na